Siemka, dzisiaj pokażę Wam mój serwer, na który jest bardzo fajny i możecie na nim również grać, jak chcecie. Że zrobiłem sobie tak, żebym był tak jak wy, że nic nie mogę normalnie niszczyć. No. Jakby coś, serwer jest bardzo fajny. Można tu bardzo dużo fajnych rzeczy robić. Pokażę Wam między innymi tryby. A, i jakby coś, IP będzie w opisie. Także, no co, mogę chyba zaczynać. Mamy tryb wioska SMP. Jak klikniemy, to tepa nas do wioski i możemy robić tu różne rzeczy. No. Także, no co, no, fajna wioska, jakby coś, no, jest ona z ograniczeniem niestety, no bo nie chcę, żebyście biegali tu po całym świecie, ale obejmuje taka kopuła jedna taka kopuła obejmuje całą wioskę nawet. Także no, wioska SMP, to nie? No, także fajna wioska, no. Czyli chyba wszystko pokazałem. Co nie możecie tu sobie ją przejrzeć, jak wejdziecie na serwer. A i wersja 1.19.4 otwarty jest no raczej w sobotę i w niedzielę. Także gdzieś tam od jakiej godziny, no nie wiem, może od... Wszystko będzie w opisie. Tak, mam wszystko napisane. Mamy plik SMP. Respimy się tutaj i mamy lobby i broń. Jak weźmiemy sobie broń, no to mamy broń, co nie? I tu klikamy plus jeden pik, plus jeden pik, plus jeden pik, co nie? I możemy sobie tu zabijać świnki ogólnie, co nie? No. Ok. Także mamy. Wracamy na lobby. Także co jeszcze? Pokazałem wam już dwa tryby, to teraz czas na parkour SMP. To jest dosyć, no, trudne. Mamy lobby i możemy normalnie. Oczywiście nie możemy niszczyć parkura, no bo to by było niedobre. Możemy sobie przejść ten parkour. Proszę mnie nie wyzywać, że ja jestem taki słaby w tego parkura, bo jednak trochę jest on trudny. Możecie wejść, IP w opisie, tak, i sami możecie przetestować. Także ja tu sobie na spokojnie przejdę.
Nie spłonął się, bo to jest z nethery. No nie jest to takie łatwe, no. Możecie sami spróbować. Jak jednak będzie to dosyć łatwe, to możecie napisać w komentarzu, no to mnie przynajmniej poinformujecie. Jeśli to dla was by było po prostu za trudne, też możecie zgłaszać w komentarzach pod tym filmem. Oczywiście, jeśli chcecie, jeśli wam film będzie się podobać, mogę zrobić więcej filmów z Minecrafta. Siup, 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 siup. O. Aj. Oj. Siup. Siup, siup. Nie. Kurde. Siup. Nie. Dobra. Spróbujemy to przejść. Powiem wam. Spróbuję. Spróbuję, spróbuję. Nie będę robił cięcia, bo ktoś może mnie wyzywać, że oszukuję i sobie tam podleciałem. Także nie chcę robić jakiejś afery, co nie? Nie wiem, po co wyrzuciłem wtedy tamten miecz. Ale zresztą. To prawdopodobnie jest drugi film już na moim kanale. Pierwszy to był ten Zawistun, pamiętacie? Zwiastun, przepraszam, nie umiem tego wypowiadać. Pamiętacie, co tam napisałem w tekście. Nie, także nie umiem średnio to wypowiadać. Mogę tak powiedzieć i się przyznać. Trochę ciężko mi było robić zwiastun. Oj. Spróbuję to zrobić. Dobra? Musi mi się udać to zrobić, bo jak nie, no to co no? Musi mi się udać. Mam potwierdzenie, że ten parkour da się przejść, bo kiedyś go już przeszedłem. Kiedyś go już przeszedłem. Ale to akurat nie jest taka łatwa część. Siup, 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 siup. Oczywiście, jakbyście zauważyli, że ktoś cheatuje, to możecie mi zgłosić. Także mamy już lobby. Coś się oczywiście zepsuło, ale ja to naprawię i będzie działało. Także no co, pokazałem też wam już to.
Jesteśmy na lobby. O, tu oczywiście no nic nie boli. Nie można też się tu bić. Niszczyć. Ja dlatego mogłem niszczyć, dlatego że byłem adminem, no i wiecie, jak to jest. Okej. No i mamy tryb box PvP. No i tu możemy się bić, wiadomo, a tu nie. Tu mamy nie, to na razie nie działa, także nie klikajcie. Powinno być tu takie coś jak broń, ale tego nie ma. Też to dodam. Także, no, fajny serwer, można by go było jeszcze trochę poprawić. Także ja Was żegnam i życzę Wam miłego dnia. Także pa, pa.